Reżyser, scenarzysta Wiesław Paluch dziś z nami w Rozmowie Tygodnia. Witam serdecznie.
Witam.
Nie muszę chyba dodawać, że z Biłgoraja, prawda? <laughs> Fotograf partyzantów to nowy film, pana nowy film, związany z Biłgorajem, jak no, kilka poprzednich również, bo ten fotograf partyzantów to Edward Buczek, pochodzący stąd, żyjący tutaj podczas drugiej wojny światowej.
Oczywiście.
Ten temat, dlaczego taki temat?
Dlaczego taki temat? No to, to jak zwykle jakiś był przy, w tym przypadek, ale do tego filmu zainspirował mnie Tadeusz Pisarczyk. Namawiał mnie bardzo gorąco do zrobienia filmu dokumentalnego o bitwie pod Osuchami.
W największej bitwie partyzantów, tak, tutaj w regionie.
Tak, największej, tak, tak, największej bitwie partyzanckiej.
Mhm.
Ja zacząłem się interesować po prostu tym tematem, no i pewnego razu podczas pobytu w Biłgoraju odwiedziłem Muzeum Ziemi Biłgorajskiej i zauważyłem tam taki wydany album przez muzeum z fotografiami Edwarda Buczka. No i kiedy zobaczyłem ten album, te fotografie, no to no oczywiście, no świetne fotografie.
Bo to duży artyzm, prawda, w tych fotografiach. Mhm.
W ogóle nie wiedziałem, że taki fotograf podczas wojny w Biłgoraju mieszkał. No kiedy zobaczyłem te fotografie, no to sobie pomyślałem, że to jest temat na film. Że to, to jest fantastyczny temat na film dokumentalny o fotografii, o jego fotografiach, o, i a przy okazji o bohaterstwie tych partyzantów, których fotografował, o, o wielkim tutaj poświęceniu tych miejscowej ludności podczas wojny. No i cenę, jaką za to płacili. A Edward Buczek swoimi fotografiami doskonale to zdokumentował. To są, można powiedzieć, że to są najlepsze zdjęcia wykonane partyzantom podczas drugiej wojny na terenie Polski w ogóle.
Bo to są nie tylko takie zdjęcia pozowane, ale właśnie robione z ukrycia, prawda? Gdzieś tam przyłapywał partyzantów przy różnych czynnościach takich zwykłych też, prawda? To jest ogromna wartość, dokument historyczny tak naprawdę, te, te, te jego zdjęcia.
Tak.
Duża rola, pomoc w tym, żeby te zdjęcia funkcjonowały, żeby też film mógł powstać o Edwardzie Buczku, córki pana Edwarda. Występuje ona w filmie, prawda? Zgodziła się na, na, na współpracę.
Tak, tak, oczywiście bez udziału córki, tak, córki Edwarda Buczka, Barbary Buczek-Płachtowej, ten film by nie powstał.
Barbara Buczek-Płachtowa.
No, warunkiem powstania tego filmu to był jej udział w tym filmie i ja w pewnym momencie bardzo to jasno przedstawiłem pani Barbarze i No, powiedziałem, że jeśli ona nie wystąpi w tym filmie, to ja tego filmu wycofuję się, nie, nie, nie zrealizuję tego filmu.
Została zaszantażowana po prostu.
No tak, znaczy nasze pierwsze spotkanie z Barbarą Buczek wyglądało bardzo przyjemnie, miło, dlatego że ona jest fanką filmu Motor. Widziała ten film, nagrała sobie. Jak przyjechałem, to ona wszystko o mnie wiedziała. Jak przyjechałem do niej do domu, się okazało, że ona wszystko dokładnie o mnie wie.
Bo ona mieszka pod Warszawą, tak?
Tak, Barbara Buczek mieszka pod Warszawą w Wesołej. Tam przeprowadzili się po wojnie i, i ona tam do dzisiaj mieszka. I generalnie wyraziła taką wstępną zgodę, zainteresowanie filmem, no i później już, już kiedy zdobyliśmy fundusze na film, ona no, zdecydowała się wystąpić.
No właśnie, skoro mówimy o, zaczął pan mówić o funduszach, to, to udało się łatwo. Kto jest producentem, jak wygląda właśnie budżet tego filmu?
Film zdecydował się sfinansować dyrektor T V P Historia, Tadeusz Doroszuk. I dzięki niemu w zasadzie ten film powstał. Ja oczywiście z tym scenariuszem chodziłem po, w, w telewizji, po różnych redakcjach przez, chyba przez dwa lata. W, jed, w jedynce, w dwójce, we wszystkich kanałach w zasadzie telewizji polskiej. I oczywiście zainteresowanie filmem było, natomiast tam był problem w, w innych kanałach tym, że bardziej nastawione tam te są kanały na filmy dokumentalne współczesne, traktujące o, o współczesnej Polsce. A to jest film jednak historyczny, dlatego trzeba było znaleźć odpowiednie miejsce dla realizacji tego filmu. No i tutaj T V P Historia okazało się no, bardzo dobrym miejscem, dlatego że to jest jakby w profilu działalności tej stacji.
Mhm. Premiera właśnie w T V P, historia tego filmu w poniedziałek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt chyba.
Tak, w poniedziałek trzeciego października.
Tak, a pokaz przedpremierowy w piątek. My nagrywamy naszą rozmowę w czwartek, jej emisja będzie w sobotę, a w piątek odbyła się, odbył się już pokaz przedpremierowy, można tak powiedzieć, filmu w Zamościu. No, pod patronatem też prezydenta Zamościa. Miejsce, no nie biłgorajskie, zamojskie na ten pokaz przedpremierowy. Tak, tak wyszło w związku z tym, że tutaj nie ma kina, tak, czynnego w tej chwili.
Tak, myślę, że głównym powodem, dlaczego nie ma premiery w Biłgoraju, jest to, że, że jest nieczynne kino i telewizja zdecydowała się jednak zrobić pokaz przedpremierowy w Zamościu jednak, w jakichś takich warunkach kinowych bardziej. Także no, ciekawy jestem przyjęcia tego biłgorajskiego całkowicie filmu w Zamościu.
No właśnie, tak?
To jest bardzo...
Bo chcę, chciałam o to zapytać, czy to jest jednak film biłgorajski, tak? Jest o, o, o Biłgorajaninie. A kto jeszcze z Biłgoraja jest bohaterem w, w filmie, w tej narracji? Czy tylko pani Buczek, czy jeszcze ktoś z Biłgoraja?
W tym filmie... Tak, w tym filmie występuje tylko Barbara Buczek-Płachtowa. Ona jest narratorką całego filmu. Opowiada o swoim dzieciństwie i opowiada o ojcu, fotografie właśnie, jak mieszkali podczas wojny w Biłgoraju, jak on właśnie Tak jak ona pamięta, jak on wywoływał te zdjęcia, tak na trzeciego maja.
Na trzeciego maja mieli zakład, a mieszkali na Czerwonego Krzyża, tak?
Tak, tak, tak.
Mhm.
Ona była wtedy kilkuletnią dziewczynką i pamięta, jeszcze bardzo wiele pamięta z, z tamtego czasu. No bo to był taki szczególny czas, na który zapadł jej głęboko w pamięci. Wiele przygód przeżyła w Biłgoraju i doskonale to wszystko pamięta i spisała, nawet pamiętnik napisała, który zresztą pisanie pamiętnika sfilmowaliśmy i, i też to jest pewnym elementem filmu. Także ona bardzo, bardzo ciekawie opowiada i o ojcu, a ojciec, który zmarł w osiemdziesiątym trzecim roku, w zasadzie opowiada o partyzantach w Biłgoraju.
Mhm. Jest pochowany w Biłgoraju, prawda?
Tak na Lubelskiej, na cmentarzu na Lubelskiej Edward Buczek jest pochowany, wrócił, tutaj jest także jego żona pochowana.
Mhm.
On mieszkał w Warszawie, jak zmarł, ale chciał być pochowany w Biłgoraju.
Mhm.
I Barbara Buczek-Płachtowa bardzo barwnie opowiada o tamtych latach. Ona jest narratorką filmu, natomiast o partyzantach swoimi fotografiami opowiada Edward Buczek. I to jest w ten sposób zbudowany film, że, że, że ona opowiada o ojcu fotografię, a ojciec fotograf opowiada swoimi fotografiami o partyzantach. I to jest w zasadzie opowieść tylko obrazem i muzyką.
Mhm. Opowiadamy o filmie, a tak naprawdę chcielibyśmy go zobaczyć. Będziemy mogli go zobaczyć w telewizji, ale czy jest jakaś szansa, że na jakieś tutaj pokazy biłgorajskie, tak? Bo to no, biłgorajski film, tutaj środowiska kombatanckie Biłgoraja są bardzo e, aktywne. W ogóle mam wrażenie, że, że Biłgoraj jest takim miastem e, w dużej mierze żyjącym historią, więc jest szansa na takie jakieś spotkania autorskie tutaj?
Ja myślę, że tak, ja jestem otwarty. To wszystko zależy tutaj od tutaj lokalnej inicjatywy.
Lokalnej inicjatywy. <laughs>
Ja jestem otwarty, ja nie widzę żadnego problemu.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że ten film jest bardzo ważny dla Biłgoraja. Wydaje mi się, że to jest film bardzo istotny, dlatego że, że
Niepomnikowy, opowiadający o historii, ale bez pomników, prawda? I, i, i wielkiej takiej pompy.
tak, tak, dokładnie tak. Chcieliśmy uciec od pomnikowości.
Uczłowieczyć historię.
Tak, chcieliśmy, chciałem uniknąć takiego filmu podręcznikowego, wypełnionego datami, jakimiś wydarzeniami historycznymi. Chciałem, żeby ten film był taki o relacji ojca z córką, o niezwykłej takiej rodzicielskiej relacji. Dlatego, że można powiedzieć, że Barbara Buczek-Płachtowa z ojcem Edwardem Buczkiem byli przyjaciółmi całe życie. To jest niesamowita relacja. I ja chciałem pokazać bardziej jakby historię poprzez taką prywatną perspektywę, taką bardzo ciepłą, ludzką, taką rodzinną. To jest niezwykła historia rodziny, nie, niesamowita i w ogóle niezwykła rodzina. Natomiast ten film opowiada o, oprócz tego, o tej prywatnej, takiej rodzinna, rodzinnej historii, Opowiada no, kawałek dziejów historii Biłgoraja, no, bohaterstwa Biłgoraja podczas wojny, o ogromnej cenie tutaj płaconej przez miejscową ludność podczas wojny, za jaką cenę płacili tutaj ludzie za, za ten opór, za, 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 nie, na, na, za tą niezgodę na okupację. I Edward Buczek doskonale to zdokumentował. To jest niesamowite. Biłgoraj, Edward Buczek oprócz czarno-białych fotografii robił kolorowe slajdy podczas wojny.
Z samego miasteczka, tak? I okolic też.
Sa, sa, samego miasteczka.
Mhm.
To jest w czasie wojny Niemcy wprowadzili, Agfa wprowadziła kolorowe slajdy i on już zaczął robić te slajdy. Biłgoraj jest z czasów wojny yy, na slajdach kolorowych. To, to, to tak jakby zostało to zrobione parę lat temu.
Tak.
No niesamowite.
Mówiła nam Dorota Skakuj z muzeum, dyrektorka muzeum, że to są unikatowe zdjęcia też ludności tutaj mieszkającej, tak?
Oczywiście.
Wyznania mojżeszowego i jakby zdjęcia dla nich też mają wartość ogromną dla muzeum.
Tak, tak.
To, że ten film nie jest taki właśnie pomnikowy jak podręcznik, to on musi mieć też ogromną wartość, myślę sobie edukacyjną, tak? Bo, bo jakby młodzież chętniej obejrzy taki film, wydaje mi się, niż no, no właśnie jakiś taki pomnikowy. I
No właśnie, bardzo mi na tym zależało, żeby to był film, który zainteresuje widza, który w ogóle nie jest związany z tym regionem.
żeby przy okazji historię poznał.
Tak, tak, to, to, to miał być film, ja, bardzo mi na tym zależało, żeby to był film, który nie tylko będzie funkcjonował tutaj regionalnie, tutaj lokalnie, tylko żeby to film był, który będzie funkcjonował na skalę całej Polski, że, że jeśli go pokażemy w Gdańsku, to ludzie tak samo z wielkim zaciekawieniem obejrzą ten film, tak jak tutaj. No my to wiadomo, dla nas to będzie zawsze ciekawe, bo, bo to jest o nas opowieść, o, o, o naszych przodkach, dziadkach, ojcach.
Tak, nasze. Mhm, z naszego podwórka.
I, I to dla nas będzie zawsze ważne. Natomiast co zrobić, żeby ten film był równie ciekawy dla ludzi, którzy w ogóle nie są z tym związani emocjonalnie, tutaj z Zamojszczyzną, Lubelszczyzną i, i z tym regionem.
Opowiedzieć o człowieku, tak?
No właśnie, i to jest na, najlepsza metoda.
<laughs>
Wydaje mi się, że, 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 że to się jakoś chyba sprawdza, bo reakcje są dosyć bardzo pozytywne. Zresztą w tej chwili film się też jakiś ma potencjał festiwalowy, bo zakwalifikował się już na Międzynarodowy Festiwal Filmowy, także... Tak.
Trzymamy kciuki, bo dla nas jest to ważne, bo to też jest jakby forma promocji, prawda? Biłgoraja, ktoś tam usłyszy o, o biłgorajskim fotografii i biłgorajskim reżyserze. Bo ten Biłgoraj w pana twórczości jest mocno, no przecież Motor to, to biłgorajski film, Dekalog Człowieka Gumy też biłgorajski. No i dlaczego właśnie biłgorajskie są te filmy? Bo, bo sentyment, bo lokalna społeczność jakby wspiera i podrzuca te tematy? No to takie oczywiste pytanie w zasadzie, <laughs> prawda? Bo się pochodzi stąd, ale no, no są autorzy, którzy się odcinają, tak?
To, no, tak, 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 tak.
Jakby od swoich korzeni.
No właśnie, ja, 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 ja postanowiłem się nie odcinać <laughs> od swoich korzeni.
No i dobrze.
To właśnie to była kiedyś podjęta przeze mnie świadoma decyzja, że zastanawiałem się kiedyś, jak, jaką drogą twórczości mam podążać i czy, czy mam odcinać się od tego, co było, od, od, od miasta, czy od tej historii, która jakby mnie stworzyła.
Mało miasteczkowej też takiej, nie?
Tak, tak, od tego, od tych właśnie mm, takich klimatów miasteczkowych, takich sytuacji, które są mi bardzo bliskie, właśnie życie mojego miasteczka. I te dylematy tutaj ludzi mieszkających, wydaje mi się, że jakoś to rozumiem. I w, no zastanawiałem się, czy to jest właśnie, czy, czy ja powinienem się czymś innym zająć, zupełnie oderwanym od tego. No i nie, jednak uznałem, że ja powinienem jednak um, powracać do, do tego, skąd wyszedłem, skąd jestem, że, że to powinna być treść.
Wtedy łatwiej o prawdziwy przekaz, tak?
Tak, treść, tak, że to powinna być treść mojej twórczości, dlatego że, że to będzie zawsze jakieś prawdziwsze od, od tego, co sobie wymyślę, czy tam jakoś stworzę. Ale, ale też nie, nie ograniczam się tylko do tematyki tutaj Biłgoraja oczywiście, bo, bo
Tak. O kobietach z, z kopalni było, o... o...
tak, tak, bo tam różne, różne inne tematy robiłem i przy, teraz przygotowuję też zupełnie nie poza tematy i filmy jakieś, które nie są związane z Biłgorajem, chociaż planuję oczywiście y, dalej filmy związane z Biłgorajem, bo myślę, że, że co, co, myślę, że co najmniej jeszcze dwa filmy fabularne chciałbym zrobić, kinowe w Biłgoraju.
Mhm. Ciekawych historii całe mnóstwo.
Dokument być może, filmy dokumentalne w chwili przygotowuję, ale to są nie, niezwiązane z Biłgorajem.
A możemy więcej o tych, które już są?
Na razie nie chciałbym jeszcze o tym mówić, bo to zbyt wcześnie jest.
Mhm. Rozumiem, że w tej chwili też jakby promocja tego filmu biłgorajskiego, Fotograf Partyzantów, jakoś jest wpisana w festiwale, tak?
Tak, tak.
W takim razie trzymamy kciuki za ten film i za wszystkie kolejne i żeby ten motyw biłgorajski jakby był aktywny cały czas. Tak myślę. I czekamy na ten pokaz tutaj w Biłgoraju. Myślę, że wiele osób chciałoby się też spotkać i porozmawiać na ten temat. Wiesław Paluch, reżyser, scenarzysta z Biłgoraja, w Biłgoraju w naszym studiu. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.